Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować pyszną sałatkę śledziową z marchewką. Składniki do przygotowania sałatki znajdziecie Państwo na karteczce po prawej stronie oraz w opisie pod filmikiem. Filety śledziowe są słone, więc przed przygotowaniem sałatki filety płuczę w zimnej wodzie, zalewam zimną wodą i odstawiam na kilka godzin. W międzyczasie wymieniam wodę. Umytą marchew przekładam do garnka, zalewam wodą i gotuję od momentu zagotowania około 10 minut, tak żeby marchew była podgotowana, ale nie ugotowana. Następnie odcedzam i odstawiam do wystudzenia. Zimną marchew obieram i ścieram na tarce o grubych oczkach. Cebulę kroję w piórka. Teraz na rozgrzanym oleju na patelni podsmażam cebulę przez kilka minut, tak żeby zmiękła, ale nie zrumieniła się. Następnie dodaję marchew, koncentrat, rodzynki, delikatnie doprawiam solą i pieprzem i dokładnie mieszam. I całość jeszcze smażę około 3 minut. Tak przygotowane warzywa przekładam do miski i odstawiam do wystudzenia. Wymoczone śledzie osuszam ręcznikiem papierowym. Kroję na mniejsze kawałki i dodaję do pozostałych składników. Dodaję kilka łyżek oliwy i całość dokładnie mieszam. Tak przygotowane śledzie wstawiam do lodówki na kilka godzin, aby przeszły smakiem. Przed podaniem sprawdzam smak i jeżeli trzeba, to doprawiam. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Śledzie z marchewką są gotowe, życzę smacznego.